Witam, moi mili, dzisiaj nowy film na kanale, nieco inny niż poprzedni, ponieważ będzie to 10 porad, jak wyjść z tak zwanego low elo. I tutaj w tle będzie leciała moja gierka z poziomu mastera na Westie, na którym obecnie gram i będę starał się powiedzieć właśnie takich 10, moim zdaniem najprostszych, najszybszych porad, które po prostu wpadły mi do głowy, jeżeli myślałem o tym programie. No i nie przedłużając, zaczynajmy. Numer 1. Nie tiltujmy, naprawdę jest to stosunkowo dość łatwe, żeby nie tiltować. Ale jak przyjdzie to co do czego, no to niech pierwszy rzuci kamieniem, kto nigdy nie nazwał kogoś kurwą w grze, albo nie stiltował, albo nie był wkurwiony na wszystkich. No, zdarzają się takie sytuacje, ja nawet przez takie coś przechodzę. No i co robimy w takim momencie? Po prostu mutujemy wszystkich, mutujemy osobę, która jest toksyczna, w ogóle nie daje info, tylko się do każdego przypierdala i pinguje go. No i po prostu gramy swoje, skupiamy się na swoim performance'ie, no dobrze. Ale tutaj może pojawić się pytanie, no dobrze, ale Buszu, Buszu, mój geniuszu. Ale co jak mam 0.19 Lee Sina, którym gra Cleansa i Ghosta i cały czas rundownuje na midzie? No, są dwa sposoby. Po pierwsze, staramy się wygrać gierkę 4 na 5 na low elo, czyli poniżej Diaxa moim zdaniem. Da się gierki wygrać 4 na 5, no jak się zdarzy taka sytuacja, że mam takiego trolla, że rzeczywiście nie idzie wygrać, to po prostu staramy się nie wkurwiać, bo następna gra będzie lepsza, być może enemy będą mieli takiego trolla, także skupiamy się na swoim performance, no i nie tiltujemy. Punkt drugi. Udoskonalajmy swoją grę i zwracamy uwagę przede wszystkim na swoje błędy. Łatwo się do kogoś przypierdolić, że tutaj nie użył flasha, tutaj mógł shookować, tutaj mógł być na topie, bo to było oczywiste. No da się, ale wtedy skupiamy się na innych, że my chcemy przede wszystkim, my chcemy wbić Diaxa, nie chcemy, żeby ktoś wbił Diaxa. I dopiero zaczniemy jakby progresować, kiedy zdamy sobie sprawę, że mamy tylko i wyłącznie wpływ na swoją rozgrywkę i powinniśmy się skupić na swoich błędach. To znaczy, że jeżeli padłem na topie od dżunglera, nie pinguję naszego leśnika, czemu nie był na topie, tylko pinguję siebie, bo być może ten Lee Sin przeszedł na wardzie i go nie widziałem. Albo zwracam uwagę, że ja tutaj nie dobiłem minionów i nie mam 100 golda na itema, a nie na kogoś, że mój team jest słaby, bo mój bot jest 0-2 i to nie ma najmniejszego wpływu na to, że teraz nie zgarnąłem tych CS-ów. 3. Pomoc drużynie znak większości kille. Co przez to rozumiem? Załóżmy taką sytuację, że wygrywacie topa, macie 2-0 i macie 30 CS-ów przewagi i gracie załóżmy takim Nasusem, a enemy Poppy ma 0-2-5, ale dwa razy już stepowała na bota i zabiła tych przeciwników. No i twoi teammates na bocie cię pingują, mówią, że jesteś AFK, no i trochę mają rację. No bo ty na topie jesteś jakby sam, a na bocie jest dwóch sojuszników. I co z tego, że oni mogą być słabsi od ciebie? Musisz jakby im pomagać też. Jest większa szansa, że jak im pomożesz, że jak stepujesz na tego bota, że oni wygrają i pomogą ci wygrać. I cała jakby zależność zwycięstwa nie zależy od ciebie.
Także staraj się na przykład roamować na midzie to, że masz 10 CS-ów czy 20 CS-ów przewagi, nie masz tak dużej różnicy, jak na przykład dwa razy zejdziesz na bota. Także pamiętaj o roamach i o pomocy drużynie. Jak masz TPK, staraj się nie tepować na topa po raz 10, tylko już po pierwszym TPK na linię staraj się już tepować na bota. Napisz botowi, żeby postawili warda deep i może jakoś wspólnie zwyciężycie. Punkt czwarty. Oglądaj swoje replaye. Jest to dość proste, ale wymaga dość dużo czasu. Jest też dużo programów w internecie, które nagrywają jakby twoje powtórki, twoje śmierci. Staraj się po gierce znaleźć te 5 minut i zobaczyć swoją grę, gdzie zrobiłeś błąd, na przykład widziałeś Lee Sina na wardzie, a nie zareagowałeś i głupio się wywaliłeś, albo tutaj był leśnik, a ty w ogóle nie przykładałeś wagi, że tu może być, czy tutaj jest zeszła LB, a ja na przykład nie spingowałem, bo gram na midzie i staraj się zwracać na takie uwagi i rzeczy, bo poprzez replaye możesz polepszyć swoją grę. 5. Oglądaj streamy najlepszych jakichś youtuberów, prosów, kup sobie preview i oglądaj kanały na YouTubie na przykład. Jeżeli oglądasz ten filmik, to prawdopodobnie chcesz wyjść z tak zwanego Elo Hell, co już jest jak najbardziej na plus. Możesz oglądać różnych streamerów, czyli jak grasz na dżungli, to oglądasz Jankosa, jak grasz na AD carry, oglądasz Woolite'a, jak grasz na supporcie, oglądasz Jack Trolla. Staraj się oglądać takie osoby, które dość dobrze tłumaczą i których darzysz sympatią, no bo sympatia w tym wszystkim jest ważna. I z ich gry staraj się rozumieć, co oni robią, może tłumaczą dobrze, podpytuj i staraj się to przekładać do swojej gry. Dalej, punkt szósty. Ogarnij po 3 postacie na każdą linię. Jak ja gram na midzie, to załóżmy, że potrafię grać 30 czempionami. Wiadomo, jak masz swoją main linię, najlepiej jak będziesz grał wszystkim, chyba że jesteś OTP-kiem, ale to jest co innego. Ale jak jesteś zautofilowany na topa czy na bota, to staraj się nie mieć pretensji do systemu, że cię zautofilowali i będziesz trollował, bo wiesz, że jesteś najsłabszym ogniwem. Oczywiście, jest też opcja tego, że będziesz dodge'ował, ale wtedy to są minusowe LP-ki. Także ja bym się starał na każdą linię ogarnąć po 3 postacie. Ja jak gram AD carry, to gram na przykład Ezem, Jhinem i Ziggsem. Dlaczego Ez, Jhin, Ziggs? Wiem, że nie wykieruję swojej drużyny, bo nie jestem tak dobrym AD carry, żeby grać Vayne albo Kog'Mawem. Dlatego gram Ezem, bo jest bezpieczny na linii i w midgame jest silny. Jhinem, bo ma dużo utility i też pomogę swojej drużynie poprzez snare czy slowy. Albo Ziggsem, jak wiem, że moja drużyna jest na przykład AD, a ja mogę pójść sobie AP-kiem, bo wiem, że Ziggsem dobrze gram, bo umiem nim grać na midzie. Także postarajcie się znaleźć takie 3 postacie na każdą linię. Jak nie umiecie grać na takiej linii, to znajdźcie sobie postacie utility, które pomogą wygrać twojemu teamowi. Numer 7. Graj postaciami, które ci wychodzą, odpowiednio na twoje elo. Czyli Wchodzisz na OPGG, wpisujesz swój nick Maciuś15 i patrzysz, masz na przykład 70% win rate na Lee Sinem, graj nim. Masz 55% win rate na Shaco, graj nim. Ale jak masz już załóżmy 40% win ratio na Viktorze na midzie, a jest to twój najsilniejszy czempion i masz nim rozegrane 10 gier, odpuść, może masz innego czempiona, musisz poszukać, może spróbuj pograć na innej linii, może będzie ci to wychodziło. Tylko to też nie jest tak, że jak zagrasz na przykład 3 gry jednym czempionem i masz 100% win ratio, że to może być twój main. Jasne, może być, możesz go spróbować, ale to nie znaczy, że możesz grać tylko i wyłącznie tym czempionem. Po kilkunastu, kilkudziesięciu grach na rankedzie staraj się, i jak będziesz miał dobre win ratio na tym czempionie, no to staraj się go abuzować. Po prostu wychodzi ci, to nim graj, jeżeli chcesz naprawdę wybić elo. Jeszcze odpowiedni czempion, co przez to rozumiem? Na low elo niekoniecznie dobrze jest grać takim czempionami jak Ivern, Azir, Corki, Kassadin. Takie czempiony, które skalują i w późnej fazie rozgrywki są dobre, ale wcześniej nie. Dlaczego? Grając Kassadinem musisz poczekać jednak na ten 16 level, na te itemy. Często gra na solo queue kończy się w ciągu 5 minut, bo na przykład enemy midlaner zszedł na bota, a ty nie mogłeś zejść, bo jesteś Kassadinem, jesteś useless, ale ci ludzie tego nie rozumią. Tak samo Ivern, no Ivern jest zależny od drużyny, dajesz tarczę swoim teammateom, czasami ci teammateci mogą być słabi i po prostu nie umieją grać i nie umieją klikać, się wypierdalają i nic nie możesz wtedy zrobić Ivernem, nawet jak jesteś dobry. Oczywiście, jeżeli masz 70% win ratio Ivernem, to nim graj, ale jeżeli masz nim 50, no to odpuść sobie, bo są lepsze do tego czempiony, które potrafią carrować. Być może zrobię film o najlepszych postaciach na solo queue, dajcie znać, czy byście chcieli takie coś widzieć. Numer 8. Jak masz słaby dzień, to odpuść. Czasami w LoLu jest tak, że system nas karze i przegrywacie 10 gier w ciągu dnia, ale następny wygrywacie już 12 i tak jest, ja też tak mam po prostu i czasami po dwóch, trzech gierkach, kiedy gracie słabo, kiedy macie samych najgorszych teammateów, odpuśćcie, zobaczcie sobie jakieś serial na Netflixie, nie wiem, wyjdźcie na dwór, przeczytajcie książkę i wróćcie do LoLa jutro, bo być może dzisiaj nie jest wasz dzień, dzisiaj macie jakiegoś słabego mentala, coś się stało w waszym życiu i zostawcie LoLa na kiedy indziej. To nie jest tak, że jak zagramy 10 gier, to będzie lepiej, jak nie wyciągamy wniosków z tych gier, to nic się nie dzieje i tylko stracimy nasze punkty. Numer 9. Znaj umiejętności bohaterów i ich najsilniejsze strony. Wydaje się, że jest to dość łatwe, jednakże ja wiem, że dużo osób na low elo nie zna umiejętności wszystkich czempionów. Każda postać ma co najmniej 5 umiejętności, to znaczy QWR plus pasywka i fajnie by było znać te umiejętności od tych czempionów. Dodatkowo mniej więcej cooldowny, że na przykład Lee Sin ma, nie wiem, 13, 9 sekund na Q, Nasus ma 5 sekund na Q na jakimś levelu, Varus ma 13 sekund na Q. Wiecie, że jak na przykład Varus użyje Q na linii, to nie musicie potem od razu flashować albo bać się tego Q, bo jednak do następnego Q minie mniej więcej 10 sekund, także możecie mniej więcej wiedzieć, co się stanie w najbliższym momencie. Albo że Ekko ma 25 sekund na W, czyli jak was zestunował przed chwilą, no to prawdopodobnie nie będzie miał tego stuna przez najbliższe 20 sekund. Także polecam jakby grom Znać te jednak skille i wiedzieć na przykład, że Ekko jest, nie wiem, dobry w late game'ie, że na linii nie jest aż tak dobry, że Shaco jest dobry w mid game'ie, że MFK jest dobra na linii, bo jest tak zwanym lane bully, że Nasus poprzez staki się skaluje do gry, że Poppy jest dobra na postacie z dashem, bo ma swoje WW. Trzeba sobie te wszystkie czempiony tak brać na logikę i wiedzieć mniej więcej, w jakiej fazie gry są dobre. I numer 10, ostatni, nie trać nadziei, uda ci się. Z mojego doświadczenia wiem, że wbicie Diaksa na iście, a to rozumiem już przez takie trochę większe elo, gdzie możesz się pochwalić znajomym, wysłać jakiejś dziewczynie i ona ci powie: wow, Diaksa masz. To nie jest nic ciężkiego, naprawdę Diaksa na iście nie jest trudno wbić i mi się wydaje, że wystarczy się trzymać tylko tych punktów, które wymieniłem. Dodatkowo najważniejsze jest to, żeby nie tiltować, nie poddawać się. Czasami są lepsze dni, czasami są gorsze dni, ale trzeba być jakby pozytywnie nastawionym i czerpać przede wszystkim fun z gry, bo kiedy gra ci nie daje funu, to po prostu odpuść, pograj sobie coś innego i może wróć do LoLa za miesiąc i wtedy będzie ci wychodziło i będziesz czuł fun z gry i będziesz upgrade'ował. Także to jest moje 10 punktów, jak wbić elo w LoLu. Tutaj gierka już się praktycznie kończy, dość szybka gierka. Mam nadzieję, że się podobało Wam. Jeżeli tak, no to możecie zostawić komentarz, czytam wszystkie komentarze. Możecie zostawić like, jak się podoba, jak się nie podobało, to łapkę w dół. No i zachęcam do zostawienia subskrypcji i dajcie znać, czy byście chcieli na przykład kolejny materiał, na przykład z najlepszych postaci na low elo. Tyle to ode mnie. I żegnam wszystkich. Na razie elo. Psz.